Ladies and gentlemen, we are now crossing a zone of turbulence. Please return to your seats and keep your seatbelts fastened. Flight attendants and cabin crew, please be...
Witam serdecznie na <clears throat> pierwszym odcinku z drugiego sezonu tak naprawdę, który zaczniemy. Mam nadzieję, że tym razem skończymy. Tak, dla osób, które oglądały pierwszy, dla osób, które nie oglądały pierwszego, to za chwilę wszystko zostanie wyjaśnione. Z serii The Forest ze mną jest Michał.
Dzień dobry.
Ja już tam biega. Ja to już...
Postanowiłem wyprzedzić fakty.
Co?
Postanowiłem wyprzedzić fakty. I już coś zbieram.
O, a ja miałem delikatne przycinki. Ale ta skrzynka poleciała.
Papara, para, para, kuku. Pierdolę bez sensu, ale tak. Kwestia jest tego typu,
Tak. No, możesz mówić.
czy tłumaczymy o co kaman? W jakimś tam stopniu musimy.
No, kto wie, ten wie, że poprzednia seria była prowadzona razem z innym kanałem na spółę. Niestety, że tak powiem, kontakt się urwał. Doszło do pewnych... No, urwał nam się po prostu kontakt taki lepszy i nie prowadzimy już razem tej serii, ponieważ ja z Michałem nigdy tej gry nie przeszliśmy, to chcemy razem z wami ją przejść na odcinkach i prawdopodobnie również na live'ach. Zapraszamy na Discorda, gdzie będziemy mogli wspólnie, że tak powiem, grać, budować.
Będziemy, że tak powiem, tworzyć małe miasteczko, w którym każdy zbuduje swój malutki domek. I <clears throat> tak, i myślę, że będziemy powoli tutaj iść mocno do przodu. Ja tylko czekaj, pod czym to było? Pod B budowanie.
Ja jeszcze tylko dodam, żeby nie było żadnych niedopowiedzeń. To nie jest tak, że mamy jakieś konflikty, dramy, czy chcemy się pozabijać. Po prostu mamy taką, a nie inną sytuację, gdzie brak czasu po śmierci naszego też sympatycznego i przyjaciela Jareckiego. Każdy z nas to troszeczkę inaczej znosił i po prostu uznaliśmy, że damy sobie na luz. Ale też nie, żeby... Nie chciałbym, żeby ktokolwiek z widzów tutaj się doszukiwał jakiejś piątej prawdy, ani jakiegoś konfliktu, nie? Po prostu jest jak jest, mamy inne wizje na życie, nie? Czy ty się, Koza, ze mną zgodzisz?
Tak. Tak, ja już zawczasu postawiłem, czekaj, jeszcze opcję, gdzie to było?
Oj, sorry.
Rozgrywka, odrastanie drzew, włącz, pozwalać na oszustwa,
Nie. Myślę, że nie.
dopuść wyburzanie budynków, wyłącz dopuszczanie obrażenia gracza PvP wyłącz, grafika jeszcze,
Także, drodzy widzowie, słuchajcie, i Koza przy okazji. To tak trochę ukradkiem <laughs> jesteś.
tak. Postawiłem znacznik, żebyśmy wiedzieli, gdzie jest samolot. Na przyszłość.
Spoko. Ja bym proponował, żeby odzyskać to, co mieliśmy na tamtej serii, w sensie być poziomowo i zaczęli od takich pierdół w stylu te worki, saszetki i tak dalej, nie? Na te woreczki, na patyki, na kamienie. Pamiętasz, jak się to robiło?
Skóry królików.
Dobra. To najpierw zróbmy tak, że pójdziemy się kąpu kąpu.
Najpierw to chodźmy przed siebie, zobaczymy, gdzie dojdziemy.
Tak, oczywiście, tylko musimy się wykąpać przy okazji, żeby nam się żadne komplikacje. Sarny! Uwaga, sarny! Ile ich tu jest? O kurwa. Szkoda tylko, że nie mam jak... Czekaj. Zwykła dzida to były dwa proste patyki, tak? Tak.
Właśnie, propos dzidy. Czekaj.
Dobrze.
No. To są on chyba nie ryby, których się nie da ubić. O, da się!
Chwilka, momento. Kurde, mol, mol, mol. O, łyby.
<laughs> No, ja już poluję.
A ja drugi stawik chyba znalazłem. Przy okazji się...
O, czekaj, bo tutaj są, kuźwa, 4 ryby tu leżą. Weź, chodź.
Gdzie ty jesteś? Człowieku! Rukwa, ty ja daleko jestem. Zapomnij. Prędzej mi rączki odrosną.
Gdzie ty żeś poszedł? To mnie zastanawia.
Pizdu. Jak mam te one łyby...
A, tutaj też masz ryby, okej. To ja się umyję.
Jak mam te łyby upolować, jak one tak daleko?
Chociażby tak. Chodź, mam dla ciebie rybę.
Czekaj, czekaj.
Tutaj ci rzucam.
Kurde. Tak, aby mi na ambicje te łyby pieprzone wjechały.
Tu gdzieś leży ryba. O, chodź, bo tu leży ryba. Tu.
Kaj ty jesteś, łyba.
Tu.
To czekaj.
<laughs> Ja tu ostatnio grałem w Russian Fishing 4, to umiem łowienie.
Stanie na... Oho, ja już więcej nie mogę. Łyb, okej.
Tak, bo możesz mieć tylko 3. Dobra, to chodź, idziemy dalej.
Czemu ty jesteś Hindusem? Patrzcie, jaki drewniana koza, tu powinien być drewniany Hindus. Zmieniamy mu kanał, słuchajcie. Kurwa, nie trafiłem. Dobra, to czekaj. Czekaj. 3, 4, dobra.
No to i tak nie działało, pamiętaj. Możesz sobie głowę wziąć na pamiątkę.
Mhm. Aha.
O, to kolejny.
Ale to łyby to na razie chrzanić te łyby, skoro możemy tylko 3.
Tak, tak. Oho! Uważaj. Bo z lewej znaczy się są, to prawą idziemy.
Kaj ty jesteś.
Nie wiem, gdzie dojdziemy.
Czekaj.
Gdzieś na pewno.
Czekaj, bo ja sarnę łowię. Łapię, Boże, co ja pierdolę.
Czekaj, bo ja tu zapomniałem jednej rzeczy zrobić. Otóż włączyć muzyki. O, ale...
To o jakże krótkiej nazwie, co...
Tak. Gdzie my w ogóle jesteśmy? Aha, to jest jakieś wejście do... Nie, to nie jest wejście do jaskini.
Kurczę, musimy się zabrać koniecznie za te lepsze dzidy, za te woreczki, nie woreczki.
Wiem, gdzie jesteśmy.
Okej, czekaj. Daj mi tam do ciebie dojść, bo jestem ciul dalej i mam strasznie tu kurwa jasno. Czy wtedy... O kurwa. Też już wiem, gdzie jesteśmy.
<laughs> Też zobaczyłeś wielką dziurę.
Tak, chociaż czekaj. Ja usilnie próbuję sarnę.
Czekaj, tam są góry. To woda powinna być? Czekaj, bo tu... Ja bym na twoim miejscu się ładnie oddalił. Ja już zgubiłem samolot w ogóle.
A ja... Dobra, wypierdzielam. Upolowałem jakąś sobie sarnę.
Okej, pod trójką jest siekiera. To muszę zapamiętać na razie. Póki sobie tego nie pozmieniam. Fajnie by się przydało nam dojść do brzegu przynajmniej. Byłoby miło.
Czekaj, bo mnie kolega goni.
Ale dlatego ja spierdzielam. No dobra, i ty.
Te. Ja wiem, że ja się mam niebawem zjawić w Krakowie, ale Cracovia mnie tutaj naparza. Halo! Oj, przepraszam. Teraz to ja się zachowałem jak kibic z Krakowi.
Ale to ja sobie wezmę rączki, nóżki.
Dżig, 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 dżig. Kości mi się przydały.
Ale to myślę, że najpierw to trzeba zaopatrzyć się w jedzenie. Zapas jedzenia.
Czekaj, ty mi weź tu pomóż. Więcej. Unik maczety. Ła, ła. Weź przestań go dźgać, tylko mi pomóż, bo ja zaraz zdycham. Jeszcze jeden jest. Ja się trzymam swoich standardów moralnych z poprzedniej serii. Nóg nie żrę.
Dobra, to proponuję jednak iść w drugą stronę.
Czekaj.
Odkryto nową zwierzynę.
Ta ręka... Nie wiem, jak to jest, ale te rączki strasznie nieprecyzyjne są. U ciebie też? Ty też masz tak nieprecyzyjne rączki?
<laughs> Jak nieprecyzyjne.
Bo tam, gdzie wskazuje mi paluszek, to dzida leci wyżej.
A, to tak. Dlatego ja nie rzucam dzidą.
Ja jestem dzidomistrz.
Dlatego idę szukać brzegu, żeby znaleźć liny.
Mhm.
Wróciłem pod samolot.
O Jezu, to ty na mnie nie poczeka. Dobra, patrzcie widzowie, mam to nagrane, kolega z niego.
No.
Dobra, ja mam mięso trochę i te skóry. Tylko pytanie, czy te skóry sarnie będą się przydawały też do tych jakichś saszetek, czy coś?
Też się będą przydawały. Zresztą już ci mówię, bo też mam skórę. Do bukłaku torbę na dzidy możesz zrobić. Ale przede wszystkim bukłak z dwóch skór i liny.
Okej. To ja już...
Dwie skóry sarny i lina i robisz bukłak.
Okej.
Czyli coś, co nam się na pewno przyda, więc musimy jeszcze po sarny popolować. Chyba że ty masz już.
No ja właśnie... Ile ich tam trzeba?
Potrzebujesz dwóch skór na jeden bukłak.
To ja mam dwie tylko skóry jak na razie.
No to byśmy musieli jeszcze jedną sarenkę. O, doszedłem do brzegu. Oj, i jestem przy kotwicy w ogóle.
Ty tam zaraz powinien być jacht.
Jak jest z drugiej strony świętego drzewa.
Aha, no ale w sensie w tych okolicach, nie?
Ale mamy garnek tutaj.
Czekaj, bo chciałem... Obóz znalazłem, a coś mnie cisnęło, żeby powiedzieć, że zupę znalazłem, nie? Nie wiem, drodzy widzowie, ja chyba muszę sobie jakąś zupę meksykańską zrobić.
Alkohol!
O, idę! Kusiłeś mnie, dawaj.
Ja to wiem, jak Michała skusić.
To dziwnie zabrzmiało, ale...
Dobra, czyli tam będą kontenery z tamtej strony. Ja się zapiszę na wszelki wypadek. Miejsce pierwsze. Okej. No chodź, chodź Michał. No to czekamy na Michała. Okej, Michał już wrócił. Tutaj dobiegł do nas. Tutaj masz miskę.
Garnek to już zgarnąłem wcześniej.
Nie pytaj jak, nie pytaj gdzie. Siema, garnki, zgarnąłem cię. Hilfe?
Aha, bo ty padłeś.
Tam poklep się z koleżanką, ja wiem, że to źle zabrzmiało. To miało tak zabrzmieć.
Giń! A nie mi tu kolegę będziesz kłaść.
Dzięki.
Dobra, to chodźmy sobie tędy brzegiem.
Mówisz, że jeszcze nie czas na emeryturę.
Tak, jeszcze nie czas. To dopiero początek. Chcesz głowę rekina?
No mojego... A po co mi to?
A nie wiem.
Nie, tam chodź.
A czekaj, to nie raft, gdzie możesz założyć głowę rekina na siebie.
Baby shark, tak. Masz rafta w ogóle?
Nie, ale kiedyś też będziemy mogli ograć, jak będzie, że tak powiem, na to
Ja posiadam.
pieniądze.
No, zresztą to jest kolejny survival, który kilka razy zaczynałem i nigdy nie skończyłem.
O. O, tu widzę, że coś można podnieść. O, walizeczki. Oj, leki.
O. Tak. Czekaj, bo tu jest jeszcze jedno, ale... A dobra, już.
Ja już poszedłem, idę do łódki.
Nieważne. No w łódce można iść spać od razu.
No. Tam sobie pójdziemy spać, zrobimy drugi zapis. W ogóle co ty myślisz, żeby się jakoś właśnie przy plaży wybudować? Nie tak w centrum wyspy.
Ostatnio się to zbudowaliśmy, nie?
Ostatnio na wyspie, a mi chodzi, żeby nie tak, wiesz, ten, tylko w jakimś miejscu, gdzie żebyśmy nie latali przez pół wyspy do jakiegoś...
Ale też inaczej, przy plaży, ale nie bezpośrednio na.
No tak, tak. W sensie, wiesz, zobaczymy, ile osób będzie grało, bo wiesz, jeżeli się nagle okaże, że będzie grało... Lobby jest niestety tylko na 8, ale w tym momencie może się okazać, że na przykład ogólnych osób może grać na przykład 10, to i każdy będzie chciał swój domek. O, to było alkohol.
Mhm. Dlatego mówię, żeby to zrobić jakoś tak przy plaży, w sensie, żeby to nasze miasteczko
Żółwie!
tak zrobić, a ja nie wiem, czy ja mam jeszcze miejsce na mięso.
Ja na pewno mam. Ale na skorupę na pewno masz.
Bo skorupy jeszcze nie mam, nie? Aż się przypomina stara dobra seria z Foresta.
Tak.
Bo tam co chwila tłukłem wam te żółwie.
O, ja też nie mam miejsca na mięso już.
No.
Ale to, wiesz co?
Zjedzmy.
Ognisko.
Już.
Robisz?
Tak. I po jednym kawałku weź, zrobisz i po jednym kawałku będziesz miał. To
Czekaj, R.
od razu wtedy będziesz miał miejsce na produkcik.
O, ty podniosłeś ten kawałek.
Wrzuć najpierw swoje, to do jedzenia.
No ja wrzuciłem jeden kawałek, ale to chyba dwa muszę wrzucić dla siebie. Tak, bo jestem bardzo głodny. Ale się jasno zrobiło. Przez ten błysk.
Mhm.
Normalnie jak w ETS-ie.
O, ETS to też jest ciekawy pomysł.
O, dobra, mi jeden wystarczył.
No. Dobra, to już zjedz to drugie, nie? Żryj!
A nie mogę.
Bo na świętach ktoś to zepsuje.
Dobrze.
Typowa sytuacja w typowo polskim domu, nie? Przed świętami nie jedz, bo to na święta, a potem jedz, bo się zepsuje.
Tak. Tak. Ile tu rekinów? Szkoda, że z nich nie da się mięsa wyciągnąć.
No, a to by było chyba już za bardzo OP.
Kuźwa, czekaj, to ja sobie wezmę leki. Zjedz.
W zasadzie to brzmi nie jak...
O, pieniądze. Jakieś baterie nawet tam były.
Ja nie mam leku. Ja nie mam leku.
Nie wiem, piłkę znalazłem.
I tak będziemy lepsi niż polska reprezentacja w piłkę nożną, także...
To są leki, nie wiem, czy je widzisz.
Gdzie ty jesteś?
Tu. Widzisz je?
U mnie są tylko szmatyczku na patyczku.
Okej, to ja ci dam leki. Masz.
Mi się zdawało, że ja podnosiłem te leki. Albo ja ich chyba nie widzę. Nie jest. To jedna tubka tylko.
Alkohol. Dobra. Chodź na ten stateczek.
No, także drodzy widzowie, myślę, że to jest pierwszy... Popraw mnie, Koza, jeśli się mylę, ale to jest pierwszy forest odkąd ja zrobię się offline, nie?
No.
Więc będziemy myśleć, nie wiem, czy w tej grze się da robić takie spontaniczne konstrukcje z kamieni, ale myślę, że jego nick byśmy mogli w bazie wypisać jako taki centrum. Co ty sądzisz o tym?
A znalazłem mleko. Kasetę.
A ja wypiłem jedno mleko dzisiaj prywatnie.
O, i zdjęcie Valkyrii, czy jak ona się tam nazywała.
Tak, no.
Ile pieniądzów? Dobra, C. Zapisz.
Z, A, nie C i Z.
I od razu chodź spać.
Trochę mi niekomfortowo z tym, że śpię z tobą w jednym łóżku, ale dobra. Połowa twoja, połowa moja.
Okej.
No,
I znowu jestem głodny.
Wafle, batoniki czy mięso?
Chodź, mięso, bo nam się zepsuje po prostu mięso. Za chwilę. I dalej pada.
Tu też były żółwie?
Ale wszędzie na plażach były żółwie.
To trzeba żółwia jednego kaputnąć, żeby była zamiana. Mięso zjedzone, mięso w ekwipunku. Chcę zjeść mięso i mieć mięso. O, żółw, a propos. Cześć. Widzisz, nie.
Ja te ryby upiekę.
Ja lubię mięso.
Dobra, ale widzę, że już mamy odpowiednią ilość nagrania, więc tutaj przy ognisku sobie zakończymy odcinek pierwszy i do usłyszenia w następnym odcinku, na który zapraszam. Zapraszam oczywiście na Discorda Chi-he, link w opisie. A Michał znowu dostaje kręcioła. Chyba już z głodu świruje. Dobra, to tak,
Mniam, mniam, żarcie.
zjem sobie rybkę i trzymajcie się do następnego.